Trzeba będzie. Tekst Thierry Lenain. Ilustracje Olivier Talec. Gdzieś tam, na swojej wyspie, siedziało sobie dziecko. Spoglądało na świat i rozmyślało. Dziecko dostrzegło wojnę. Powiedziało sobie, trzeba będzie pomalować wojskowe mundury. Trzeba będzie zrobić z luf żerdzie dla ptaków i flety pasterskie. Wreszcie, po raz ostatni, dziecko zerknęło na ziemię ze swojej wyspy i zdecydowało się przyjść na świat.